Ten OnePlus dwanaście nowy. Coś mi tu kurde nie gra. Bo obejrzałem całą masę filmów, co prawda zagranicznych. Yy, wszystkie polskie obejrzę, obiecuję. <laughs> Znaczy nie, nie obejrzę. Ale obejrzałem całą masę recenzji i te recenzje są trochę zbyt dobre. Na przykład yy, większość ludzi mówi, że ale mi się to podoba. Jezus, jakie to jest piękne. Naprawdę wydaje mi się, że to jest piękne? To jest piękne? To, to, to wygląda pięknie? I nie chcę nikogo urazić, bo przecież dużo telefonów jest tandetnych, nie? I, i, i ludziom się podobają, no ale... No nie wiem, może... Może ja po prostu zostałem zaatakowany w nocy przez jakąś wróżkę kradnącą gust i wydaje mi się na przykład, i to jest gówno bezguście, a to jest piękne. To jest prawdziwa klasa. I to, że jest ekran jeszcze wygięty, tak jak w poprzednim Samsungu, i to, że jest naklejona na to, <laughs> już prosto z fabryki wyjeżdża ta folia dziwna. No to wygląda jak jakieś, kurde, takie bardzo stare płytki łazienkowe albo jakiś nagrobek. Mi się to kojarzy po prostu z modą cmentarną. Albo pamiętacie, był taki kiedyś serial Tygrysy Europy.
Krucafiks, Edek! Edek, to twoje wszystko?
To jakby wtedy mieli smartfony, to by używali takich. Bo taki prawie jak marmur to wygląda, to przecież to jest tandeta oporowa. Ja wiem, że Azjaci, a konkretnie Chińczycy, mają inny gust niż ludzie Zachodu, chociaż nie wiem, czy Polaków należy zaliczać do ludzi Zachodu, bo my jesteśmy tacy taki ludzie pośrodku, nie? I się lubimy po wschodniemu pobić i wódki napić i udajemy, że jesteśmy niby prawie Europa Centralna. I to jest strasznie niepoważne, że ja zaczynam w ogóle recenzję od czegoś tak subiektywnego, tak nie mającego żadnego wpływu na waszą decyzję o smartfonie. Yy, przepraszam. Taki już jestem, nic na to nie poradzę, może powinienem zmienić branżę, ale nie mówię tego po to, żeby was zniechęcić, mówię po to, żeby zasiać jakąś przynajmniej niewielką teorię spiskową. Przy czym będę z wami uczciwy, ja nie mam tej teorii przygotowanej, ja jeszcze nie wiem, o co tutaj chodzi. Ja wczoraj grałem całą noc <laughs> na tym telefonie, nie wiem, po cholerę, ale wciągnęła mnie jedna gra, nieważne. I na przykład jest taki e, twórca brytyjski, e, dość specyficzny, mister Who's the Boss, bardzo duże zasięgi. I on na przykład powiedział, że bateria w tym smartfonie to to jest w ogóle rewelacja. Żadna bateria tak nie trzymała mu, że jak on odkłada wieczorem telefon, to jak rano wstaje, to, to ma tyle samo baterii. Nic nie schodzi bateria w nocy. No więc schodzi dokładnie o tyle procent. To nie jest zły wynik, no ale jednak schodzi, nie? Akurat z tą baterią to sobie wybrałem chyba najgorsze możliwe. O nie, nie mam ze sobą karty do pokoju? Dobra, zaraz to załatwimy. Bateria to akurat jest najgorsza rzecz, do której można byłoby się przyczepić tutaj, bo po pierwsze jest duża, po drugie na długo wystarcza, po trzecie szybko się ładuje. I to tak szybko na maksa, przewodowo i bezprzewodowo. Co prawda potrzebna jest ta ładowarka od OnePlusa, no ale nadal też ładuje się bardzo szybko. Więc nie wiem, dlaczego akurat sobie to wybrałem do narzekania.
W pierwszej kolejności, bo są inne powody. Mam, dobra, wszystko spoko. E, gdzie zostawiłem samochód? Tam. W ogóle przejście po takim typowym parkingu samochodowym w Stanach Zjednoczonych e, pokazuje, choć akurat ten obrazek, który gdzieś tam widzicie za mną, może nie jest najlepszy, też dlatego, że ten e, parking samochodowy jest pusty, ale większość samochodów to takie, no, są nieco większe te samochody niż w Europie. W sensie stoi dużo suwów i te samochody są z reguły kilkuletnie, więc ich wartość rynkowa to jest tam, nie wiem, osiemnaście, dwadzieścia cztery, max pewnie tysiące dolarów. Natomiast nowe to tak właśnie od dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu do trzydziestu paru tysięcy kosztują. I pozwólcie, że Was tutaj ustawię na statywie. I to będzie gdzieś w granicach stu, stu dwudziestu, stu trzydziestu tysięcy złotych, tam z całkiem dużą liczbą dodatków. No i patrzysz sobie na te samochody i mówisz, kurde, o ten jest fajny. O, może nawet by mnie było stać na niego. A potem sprawdzasz, ile to kosztuje w Polsce i się okazuje, że jest już od stu dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy w wersji podstawowej, czyli bez kół. Także rynek amerykański samochodowy jest dużo bardziej bogaty niż rynek europejski i też dużo tańszy. Natomiast rynek smartfonowy w Stanach wygląda zupełnie inaczej. I o ile niestety, z mojej perspektywy, nie dążymy do motoryzacyjnego rynku amerykańskiego w Europie, <laughs> jesteśmy sobie sami ze swoimi biednie wyposażonymi i zbyt drogimi i zbyt małymi samochodami, tak mam wrażenie, że dążymy do sytuacji rynku smartfonowego amerykańskiego. A ten rynek, to jest oczywiste, większość z Was doskonale sobie zdaje z tego sprawę, że jest tutaj iPhone, no i trochę Samsunga. I tu się właściwie historia kończy. I teraz najnowsze informacje pokazują, że ten kierunek dominacji się utrzymuje, a nawet wzmacnia. To znaczy, jeżeli zwróciliście uwagę na premierę Samsunga i te funkcje, które oni przedstawiali jako swoje, no to chwilę później Google to Circle to Search przedstawił jako funkcję Androida. Poza tym Quick Share, tak się nazywa Samsungowe dzielenie się, Quick Share, bo Android miał Nearby Share, a tu dobra, Samsung ma Quick Share. No więc tak, Quick Share, które Samsung rozwija tam od wielu lat, nagle stało się oficjalnym androidowym sposobem na dzielenie się plikami z urządzeniami, które są w pobliżu. Wcześniej Android miał Nearby Share. Także Samsung i Google, jeżeli chodzi o system i telefon, nigdy nie były tak blisko. To jest ewidentna strategia, którą te dwie firmy przyjęły po to, żeby w jakikolwiek sposób podgryźć rynek iPhone'owy, który w tej chwili w Stanach jest dominujący tak, że w ogóle prawie nie ma czego zbierać. Mówiłem już Wam zresztą o tym, osiemdziesiąt procent czy tam nawet więcej nastolatków używa iPhone'ów. To jest bardzo zły prognostyk dla innych producentów smartfonów na przyszłe lata. W związku z czym, jeżeli pojawia się bardzo dużo Recenzji, w których e, dziennikarze czy też influencerzy mówią, to jest telefon, który ma szansę zostać jednym z najważniejszych telefonów dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przypominam, że mamy styczeń. No to coś jest na rzeczy, nie? To o co tutaj chodzi? Powodów upatruję tutaj kilka. Po pierwsze, hardware na spółkę z softwarem przypomina coś, co wszyscy romantyzujemy pod hasłem flagship killer. Kiedyś rzeczywiście, jak większość smartfonów na Androidzie zamulało niemiłosiernie po pierwszym tygodniu używania, a iPhony były drogie i nikt ich nie chciał używać, bo wiązało się to z dużą stygmatyzacją, to OnePlus był taką marką, która, okej, miała mierne aparaty, nie bójmy się tego powiedzieć, one były wystarczające, ale średnie. Natomiast jeżeli chodzi o poruszanie się po systemie operacyjnym, jeżeli chodzi o prędkość ładowania baterii, jeżeli chodzi o ten taki przyjemność korzystania z telefonu, to OnePlus to wtedy zapewniał. Jako jeden z nielicznych producentów Androida. I potem się to wszystko spieprzyło. To jest bardzo duży skrót bardzo długiej historii, ale nie mamy na nią dzisiaj czasu. Mówię o tym tylko dlatego, że w tej dwunastce mam poczucie takiego powrotu do rzeczywiście szybko działającego systemu operacyjnego. Takiego, który pamiętam, oczywiście, że pamiętam jak przez mgłę, że sobie to wszystko romantyzuję, że kiedyś na tym OnePlusie to w ogóle wszystko tak śmigało, że się zmieniały wartości na ekranie, zanim człowiek zdążył w ogóle dotknąć kciukiem tego ekranu, ale rzeczywiście te smartfony były szybkie i używałem ich dłużej niż tydzień, dwa, po kilka miesięcy czasem i nawet jednego chyba tak z półtora roku miałem. No. I dawały satysfakcję. I ten też daje taką satysfakcję. Natomiast no, nie da się ukryć tego, że jak patrzysz na ten smartfon, to to jest jakbyś kupił w jakiejś promocji model z poprzednich dwóch lat. No. Natomiast to daje nam takie poczucie, że o, oto jest w sumie okazyjny sprzęt, bo można zapłacić mniej, a ma się w sumie to samo, a momentami masz wrażenie, że ma się więcej. Na przykład, że ma się, jak twierdzi OnePlus, najjaśniejszy ekran we wszystkich smartfonach. To jest najjaśniejszy ekran, jaki jest dostępny w smartfonach. Tak twierdzi OnePlus.
I co, i macie wrażenie, że ten ekran jest jaśniejszy niż ten? Serio? W ogóle coś jest nie tak z odświeżaniem. A, iPhone'em nagrywam, dobra. Wszystko jasne. No i co, serio? Bo mi się wydaje, że ten jest lepszy po prostu niż ten. I to tak dość sporo mi się wydaje, że jest lepszy.
Dodajmy do tego dwie rzeczy. Jedna, z której OnePlus jest szczególnie dumny, czyli możliwość dotykania ekranu mokrymi palcami. No to się może przydać ludziom, którzy, nie wiem, zostawiają smartfon obok prysznica albo obok wanny. Że tutaj, nie wiem, czy widzieliście, tylko krople spadły na Samsunga i już szaleje. Widzicie, jak on szaleje? A na tego spadają i nic. I wszystko działa. Znaczy...
Halo? Halo panie? Halo pan? O, no dobra. Znaczy nie można przesadzić z tym po prostu. To muszą być rzeczywiście mokre palce, a nie może to być... Bo teraz nie mogę sobie poradzić za bardzo. Nie działa to idealnie, ale jednak wydaje się, że... Tego nie chciałem zrobić akurat, tego też nie chciałem zrobić. Za to zobaczmy, jak dużo droższa konkurencja się na to zapatruje. No jest jakby trochę gorzej. Mam wrażenie. Nie jest to znacząco gorzej, ale jest, wydaje się to trochę gorzej na Samsungu niż... Ale to nie jest tak, że to jest, o Jezu, tragedia, nie? Że tu się po prostu nie da nic, a tu to jest tak cudownie, że koniec świata. Po prostu jest, no, no właśnie widzieliście, wcale nie chciałem tego zrobić. Więc y, może nawet nie tyle, co jest gorzej, co jest prawie tak samo. Tylko uważajcie, żeby nie zabrać go ze sobą pod prysznic ani do wanny, bo on nie jest y, taki jak inne flagowce I P sześćdziesiąt osiem, tylko I P sześćdziesiąt cztery, więc bardziej na mrzawkę niż pod wodę. I dodajmy jeszcze do tego test y, głośników.
Wave. I pull up you deep on my niggas, consider it's pivotal. Trap through the atmosphere. Pull up you deep on my niggas, consider it's pivotal. Trap through the atmosphere, clap it,
To był absolutnie zbędny test, oba brzmią jak telefony. I mamy właściwie zestaw najważniejszych cech dla konsumenta treści. Bo ja sobie to tak wyobrażam, że są konsumenci treści i są ci, którzy tworzą treści. Aczkolwiek oczywiście najwięcej z nas jest gdzieś tam pomiędzy, bo to nie jest tak, że tylko konsumujesz treść przy pomocy swojego smartfona albo tylko ją tworzysz. Trzykrotny zoom. Teraz pięciokrotny na Samsungu. I a tu jest trochę trudniej. Zmienianie tego zooma. I pięciokrotny na OnePlusie. Teraz dziesięciokrotny na Samsungu. I Jezu. dziesięć, pięć, dziesięć, trzy, dziesięć i dziesięciokrotny na OnePlusie, żebym... Jaka różnica? O. To nie jest może... A, stara dobra wieża. Powinna być najlepszym rozwiązaniem. To co, lecimy jak najdalej się da? OnePlus pozwala Na osiemnaście razy, a Samsung na dwadzieścia. No to ja nie wiem, co wy widzicie, ale ja na OnePlusie widzę jakąś czarną plamę, która nie chce się jeszcze ustabilizować do tego. I jeżeli to jest wina ekranu, to to nie jest najjaśniejszy ekran na świecie, ale obstawiam, że to nie jest wina ekranu.
Można nawet zaryzykować takie stwierdzenie, że kiedyś pracowanie na smartfonie kojarzyło się z tym, że to był jakiś biznesmen, który miał laptop i jednocześnie miał właśnie smartfon, z którego wychodził rysik i on tego rysika używał do tego, żeby tam sobie, nie wiem, co, szczerze mówiąc nigdy nie byłem jakimś e, intensywnym użytkownikiem rysików, no ale też nigdy nie byłem takim biznesmenem. Dzisiaj można powiedzieć, że praca na telefonie to jest tworzenie kontentu po prostu.
Spróbujmy porównać jakość tych przednich kamer. Mam wrażenie, że... Chociaż nie, no tutaj nic nie widać. Na ekranach telefonów nic nie widać, a na ekranach waszych co widać? Jest różnica? No kurde, jest. I szczerze mówiąc, ja mam wrażenie, że tutaj akurat OnePlus radzi sobie lepiej. Ustawienia są takie same, radzi sobie lepiej. Co myślicie?
Wydaje się, że ten smartfon dla tej grupy, która konsumuje, jest całkiem bezpiecznym wyborem. Nie ma się czego wstydzić.
Okej, to jest OnePlus dwanaście na głównym obiektywie i Samsung S dwadzieścia cztery na głównym obiektywie.
A jeżeli chodzi o tych ludzi, którzy tworzą coś na telefonie, no to ci ludzie potrzebują dobrej kamery.
A to jest OnePlus versus iPhone. Stabilizacja na głównym obiektywie. Jestem bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie.
I kiedyś w OnePlusach nikomu nie przeszkadzało, że ta kamera jest średnia. Natomiast w pewnym momencie OnePlus, nie wiem czy pod wpływem Oppo, czy po prostu mają jakiś kompleks tego, mam wrażenie, że Chińczycy mają kompleks, niepotrzebnie zresztą, ponieważ Huawei miał bardzo dobre aparaty, no to jak miał bardzo dobre aparaty, to go Amerykanie uwalili, co? Ale mam wrażenie, że OnePlus miał kompleks tego, że no, te zdjęcia nie są wybitne, filmy to już w ogóle, więc y, zaczęli współpracować z tym Hasselbladem. Jest nawet taka sugestia w niektórych modelach OnePlusa i Oppo, żeby zostawić sobie ten napis na dole, że to było Hasselbladem zrobione. No to nie było Hasselbladem robione, to jest po prostu napis Hasselblad pod zdjęciem, które zrobił OnePlus albo Oppo. I Znaczy nie wiem, na kim to miałoby robić wrażenie. Bo nie na ludziach, którzy wiedzą, czym jest Hasselblad, a na ludziach, którzy nie wiedzą, czym jest Hasselblad, to nie wiem, taki o, jakiś napis. Okej, byłem pod wrażeniem OnePlusa Open.
Szczególnie zoom trzykrotny jest lepszy niż zoom w Samsungu Z Foldzie pięć. Jeżeli chodzi o inne kamery, ok, wydaje się, że jest lepiej, ale momentami wydaje się, że jest gorzej. Także generalnie ta wielka wyspa robi furorę, jeżeli chodzi o segment składanych smartfonów.
I zestaw aparatów w tym OnePlusie jest bardzo podobny. Ale wróćmy do tamtego zestawu. Jak na składany smartfon on jest dobry. Natomiast jak porównujemy to do nieskładanych flagowców, na przykład do S dwadzieścia cztery Ultra, no to...
Teraz fotografie. I tutaj ciekawe, ponieważ OnePlus, OnePlus ma studwudziestokrotny zoom. No to zobaczmy, jak to idzie. Ciężko ze stabilizacją przy studwudziestokrotnym zoomie. Dobra, to może zejdźmy do takich możliwości, jakie ma Samsung, czyli stuwa. Ok, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć musi wystarczyć. Aaaa! Dlaczego to tak lata? Może na dwie ręce będzie łatwiej. Kadrowanie jest naprawdę przesrane. Mm. Dobra, teraz Samsung. Nie wiem, czy widzieliście różnicę w łatwości zrobienia zdjęcia. A co do samej jakości zdjęcia, no to chyba nie mamy pytań, nie? A należy pamiętać, że z mojego poprzedniego testu wyszło, że S dwadzieścia cztery w takim zoomie jest gorszy niż S dwadzieścia trzy, więc to...
Chciałem wrócić do OnePlusa Open, ponieważ dosłownie sprzed dwóch, trzech dni mamy... No nie! Dobra, już trudno, nie wyciągnę go, bo mi wpadł między siedzenie a ten. A może wyciągnę? Hm, jednak. Dobra, jest. Pojawiają się artykuły o tym, że no ludzie, którzy se kupili OnePlusa Open, czekają na update Androida czternaście i tak se czekają i może się doczekają, ale w Indiach. Jak masz Samsunga, to masz Androida czternastego właściwie bardzo szybko. Te aktualizacje oprogramowania przychodzą do Ciebie szybko, jeżeli masz telefon firmy, która jest mocno związana z Googlem. Natomiast OnePlus jest związany z Googlem, no tak, że to jest chińska firma, a Google jest amerykański, no to wiemy, jakie obowiązki na Google'a nakłada amerykański rząd. W pewnym momencie może powiedzieć, e, słuchajcie, ten OnePlus to jest z Chin, to może go skreślmy z listy, może niech w ogóle nie dostaje. Oczywiście, że to tak nie będzie, nie? Jeżeli teraz kupicie e, OnePlusa dwanaście, to te cztery lata, które OnePlus obiecuje, aktualizację oprogramowania będziecie mieli, a piąty rok aktualizacji zabezpieczeń też będzie. Tylko że Samsung e, i Google oferują siedem lat aktualizacji.
To niby jest dwa lata więcej tylko. I kto w ogóle myśli o tym, że za pięć lat będziemy używali takiego smartfona? Za pięć lat to już będę miał trzy inne smartfony. Wiem, ale pięć lat czasami szybko mija. I może to mieć znaczenie przy odsprzedawaniu tego smartfona. Że jak będziesz chciał czy chciała dostać dobry hajs za to, no to jak powiesz kupującemu, słuchaj, masz tu jeszcze cztery lata aktualizacji. I teraz jeżeli ktoś mnie pyta, i bardzo słuszne jest to pytanie i na miejscu, to co wybrać? OnePlusa dwanaście czy Samsunga S dwadzieścia cztery Plus? To ja odpowiadam zgodnie ze swoją wiedzą, nie mam bladego pojęcia. Mimo że w Polsce już na mnie czeka egzemplarz testowy S dwadzieścia cztery i S dwadzieścia cztery Plus, ale ja niestety muszę tutaj chwilę jeszcze zostać, ponieważ zamówiłem te okulary Apple Vision Pro, naprawdę, znaczy jeszcze nie wiem, czy je kupię. Ale wracając, wydaje mi się, że mimo tego, że jest przedsprzedaż zarówno, e, Samsunga S dwadzieścia cztery Plus i S dwadzieścia cztery, jak i OnePlusa, to wydaje mi się, że rozsądnie byłoby jednak poczekać. I oczywiście jest ryzyko, jest zabawa. Widziałem jakieś filmy, które pokazują, że te Exynosy w S dwadzieścia cztery to w ogóle są super. A potem widziałem jakieś wpisy, że a, ale one się bardziej nagrzewają i potem się okaże z czasem, że jednak ten Snapdragon i tak lepszy. Ja stawiam na to, że przeciętny użytkownik nie odczuje różnicy, ale każdy chce mieć lepszy procesor, nie? Każdy chce mieć ten najlepszy na rynku, więc tutaj OnePlus wygrywa. Jeżeli chodzi o filmy wideo, wydaje mi się, że Samsung nadal w tych modelach S dwadzieścia cztery i S dwadzieścia cztery Plus powinien sobie poradzić z OnePlusem, aczkolwiek OnePlus tutaj nadgania. Nie rzucałbym się na niego tak, o, że już teraz. Poczekajmy. Najwyżej zapłacicie pięćset złotych więcej. Ja wiem, że to jest takie, o pięćset złotych to jest mnóstwo pieniędzy, dla ciebie nic nie znaczy, a dla mnie to... Mam jakieś takie wewnętrzne poczucie, że coś jest i nie potrafię zdiagnozować. I całkiem możliwe, że nie mam racji. Chciałbym nie, ma, nie mieć racji, bo życzę temu telefonowi naprawdę jak najlepiej. Najgorsze jest to, że gdybym sam obejrzał taki film, to miałbym pewien zawód, nie? W sensie jakby oczekiwałbym jasnej odpowiedzi. Ale naprawdę nie potrafię Wam jej dać. Przepraszam, musicie mi wybaczyć. Może przyjmiecie w ramach przeprosin kanapkę z awokado, co? Bo ja i tak już nie zdążę jej zjeść. Bierzecie? Długo nie będę proponował.